Podświęć <noise> pięć dni, tak że to jest taki no, wielki i, i naprawdę my my prosto w ich was, żeby gdyby czy zna zresztą były ku speku, ma być w Ukrainii dawno takiej nie było jak raz na ci dnie pałownictwa tak jak tu chodź, wypróbować, czy wy czy nie ale patrzmy jeszcze, wira nasza je, tak, że one tak poważnie znamy teraz przed kamieniem, Iwano brzmi wednimy o tym dzień. A wy podwdzicie na oca wody spaga, bo pokazano rudy wyno. Wody spaga w stanie, że tre jak pobaczyli. Dzlicy z za to Acerto musu mieć duże, duże wykawistaki 42 km, a wy nie kaasz czy cożną roku jest mniejszy. Nie знаю jak oni to sobie robią. Але це так, що скоро буде так, що, що буде більше вез до Франківська один крок. Але оці, що вийшли, що подолали цей труд, і то, що багато хто прийнявся до них з парафії з Івано-Франківська. Перед Івано-Франківськом – Мостицька. Nowy wiek połomnictwa, weło połomnictwo. Kiki was przyjęło? 14, baczcie. Młodsi. Jeszcze raz brawa dla nich. <noise> Przed mostyskami? Zniatyn. O, z nimi ja jej szkołę na kinezie. <noise> Brawo dla <do> Zniatyna! <noise> Ci tako życzy 5 dni. Jedno, po co mu najmęższy, bo no, Petr no, że wynosił tak, no, nie dużo zawalił, no nie? <śmiech> <śmiech> tak, że młodzież pięknie wyszły i co widzisz, no, były te dla, dla Cerkwy, że nie ludy, osobowo młodzi ludy, jak i molece, jak i prosola Boga. Pełek a patrzył, jak nas obchaniały na powrocie, tak, one tak, co zrobiły, tak z przyskornia, przejdź policję sobie z wziąłeś, żeby szły czy Lviv. LWiW! za bardzo, za bardzo praw nie cej, bo ja patrzył jak one i szły. one wypywci, tam takie święto mająć, Що вони там без до сиділи. <laughs> так що там їх так приймають, що дай Боже всім так групам пережити. І перед, перед Львовом був стрий. Кустош кусто помолився, ні? Ну, І тепер стрий! się Oni dzisiaj z ranku wstały, raniesze, wszystkich pobudowali po drodze, mnie też, <noise> tak że nikomu spać nie dały. Sami nie spały, nikomu spać nie dały. ale przynajmniej wszystkich załokotły do modlitwy, żeby już od rana prosić Boga, żeby nie zmarnować w żadnej chwili, tak że jest I teraz... I teraz najpierwszy przyszło w Ternopil! Brawo dla terнопoda. Mocny. Ale jeszcze jest jedna grupa powłomnikiw, jaki dzisiaj dojechałem, jaki w ostatni czas przybyły. Bah, to kto tu dje taki? Pytanie brzmi, kiedy kto przyšłł tak w sylodni, że po takim mu wyszło. Podwicz ja, co je. Nie wstydzajcie się, czego no co Dobrze, że co wyje. I co jest cerkwa? Co jest prawdziwa, żywa cerkwa? Tak ma je cerkwa wyglądać. Co jest cerkwa? Znajte, w Ukrainie jest zabrona roboty masów i I my ich nie robimy. Nikt ich nie organizuje. My prosto sami przyszły do naszej mamy, żeby po prostu pobudzić w jej serca. I nam nikt to co nie zaboronić. Ani Słowotni, ani zarich, ani nikogo. Nikogo. Dlatego bądźcie to już żywej cerkwi. Не соромтеся своєю вірою, будьте такими, якими вас Бог створив. Так як ви це робите. Це зараз найбільш потрібне. Не тільки під час війни, але взагалі, сьогодні в цьому світі загубленому вас не такої живої церкви світ потребує, такого нового дихання, весни, відродження. Ще раз, браво для всіх! Będę też, że ja tak chciałem, bo że mają o 15 godzin, żeby od razu wejść do stołu. Nie, nie. Ja po prostu chodzę do egzaminu też, żeby psy były zauważeni, jeszcze wyczuły wsi, że my naprawdę radzimy wam. My naprawdę dziękujemy Bogu za to, że wy wydważyliście. Dzisiaj to połownictwo trzeba być wydważnym. Dzisiaj wyznawany wirus trzeba na prawdę Budy ludyno, jaka maja mysłynia, maja swoje, baczynia, jaka ma maja na prawdziwym, swoją identyczność, tożsamość I wy takie my je. Kochani moi, podczas połownictwa my taki takie kredytne karteczki. Wsi mają to, czy nie? I jakby kto nie miał, a może był taki, to podwica nasza niejako na Jurystan. Więc od razu po zakończeniu budy jeszcze rozdawał. Tak, żeby każdy wyjechał i miał w sobą. Ale to nie tak, żeby trzymać gdzieś tam w kieszeni, tylko nieją trzeba korzystać. Tylko, jeśli usłyszycie trwogę, bądź, że odczuwacie taką potrzebę od razu, tej modlitwy egzorcyzmu Majmo Mamy archanycha Michała, to jest wielki dar dla nas, tym bardziej, że archanych Mykhail jest pokrowiecą Ukrainy. Majmo i co jest narzędzie, żeby niebieskie wojsko podobało tych wszystkich demonów, które nam dzisiaj zagrożą. A teraz razem, po z tej mowy Twoją. Święty archangel Michaile, bowrony nas w bólu na pastoch swojego ducha, bądź naszą ochroną, niech Bóg bon przyborga i Jego, o poklonnie, a ty książę niebieskiego wojska. Zatanuta i złych ludzi, Których wróżlają po switu, Z dusi, pobyty duszy, Bożu już do pekła. Amen. Chodź z wami, I z duchem twoim, Niech imię gospodnie Bude błagosławione, Te peryna, Pomocha nasza w imieniu Hospeda, który stworzył niebo i ziemię. Niechaj błagosławy dwa z Boga wszeludni, Otec i Syn i Duch Święty. Amen. Йдіть у мирі Христові.